I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Bezbłędnie! Chyba zżera go trema. Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Ale znakomity gol! I mamy bramkę! No, nie wygląda zbyt pewnie. Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Ach, pięknie! Piłka w siatce! Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokona. I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze...
Bezbłędnie! No i mamy bramkę.
Znakomicie zwiódł bramkarza tą zmianą tempa.
Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
I pewnie trafia do bramki.
Złamał tempo podczas rozbiegu, zupełnie oszukał bramkarza.
Sam chyba nie wierzy, że... Ale znakomity gol! Oj, mało brakowało, obroniłby ten strzał.
Fantastycznie się zachował, ale zabrakło trochę szczęścia.
I mamy bramkę! Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Ach, pięknie! Chyba zżera go trema. Piłka w siatce. No, nie wygląda zbyt pewnie. Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający
Bezbłędnie! Wyraźnie brakuje mu pewności siebie.
Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Ale znakomity gol! Oj, chyba nie jest zbyt pewny siebie. I mamy bramkę! Skutecznie z 11 metrów.
Nie myli się w takich sytuacjach.
Ach, pięknie! Piłka w siatce! Sam chyba nie wierzy, że strzeli. Trudne rozwiązanie, ale gol! Skutecznie.
Popisał się sporym wyczuciem na dwa tempa i fantastyczny strzał.
Brawo, brawo, ale ładnie wykonana jedenastka.
Pewnie i bezbłędnie.
Chyba zżera go trema. Na dwa tempa i gol!
Rozwiązanie ciekawe, ale co najważniejsze skuteczne.
No, nie wygląda zbyt pewnie. Niesamowita obrona! Bramkarz górą!
Strzelec jest załamany, bramkarz zachował się naprawdę fantastycznie.
To może być... Ależ mu się udało! Nie ma bramki!
Fantastycznie bramkarz, nie każdy na jego miejscu zdołałby to wybronić.
I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Coś nieprawdopodobnego! Pudło!